Jesteś singlem lub singielką i wreszcie chcesz kogoś poznać, ale zastanawiasz się, jak właściwie się za to zabrać? W tym filmie dam Ci pięć ważnych wskazówek, które pomogą Ci zacząć nawiązywać nowe znajomości z płcią przeciwną. Dzięki tym poradom znacznie zwiększysz swoje szanse na szybsze znalezienie drugiej połówki. Jedno z najczęstszych pytań, jakie dostaję od swoich widzów, czytelników czy też klientów, brzmi: co zrobić, żeby poznać dziewczynę? Czy też co zrobić, żeby poznać faceta, jeżeli to pytanie zadaje mi kobieta? I na to pytanie można odpowiedzieć na dziesiątki różnych sposobów, mówiąc o dziesiątkach przeróżnych rzeczy, które w kwestii relacji damsko-męskich są ważne. Ale dzisiaj opowiem Ci o pięciu rzeczach, które w mojej ocenie stanowią absolutny fundament i od których każdy singiel w ogóle powinien zacząć. Co ciekawe, porady te wydają się banalnie proste, wręcz kompletnie oczywiste, ale z jakichś powodów wielu singli nie stosuje się do nich, w efekcie czego później dziwią się, że nie mogą nikogo poznać. O czym dokładnie mowa? Przejdźmy do konkretów. Po pierwsze, miej właściwe nastawienie. Szukanie swojej drugiej połówki tak naprawdę rozpoczyna się w Twojej głowie. I pamiętaj, że ciężko będzie Ci kogoś dla siebie znaleźć, jeżeli będziesz mieć negatywne nastawienie do siebie, do płci przeciwnej, czy też do samego procesu poznawania. Zdecydowana większość osób, którym nie wychodzi w relacjach, to są osoby, które mają jakieś niezdrowe, dysfunkcyjne, czy też ograniczające przekonania właśnie na ten temat. Prościej rzecz ujmując, myślą one w taki sposób, który powoduje, że no, nie mogą nikogo poznać. Dla przykładu, jeśli chodzi o nastawienie do samego czy samej siebie, to u wielu ludzi pojawia się takie przeświadczenie, że ja to już na pewno nikogo sobie nie znajdę, ja to na pewno nikomu się nie spodobam, nie ma we mnie nic interesującego, nie umiem tego robić, czy może jestem za stary. W przypadku nastawienia do płci przeciwnej, no to często możemy się spotkać z takim myśleniem typu baby lecą tylko na kasę, albo facetom w głowach jest tylko jedno, albo dobrych kobiet w dzisiejszych czasach już nie ma, albo wszyscy faceci oszukują, czy też wszystkie laski zdradzają. Natomiast co do samego procesu poznawania, no to tutaj z kolei sporo osób twierdzi, że na przykład na miłość muszą poczekać, albo w tej kwestii trzeba mieć po prostu szczęście, albo znalezienie kogoś wartościowego jest bardzo trudne. I jak można się domyśleć, tego typu przekonania dotyczące czy to nas samych, czy płci przeciwnej, czy może nawiązywania znajomości, mogą powodować, że będziemy odczuwać taką wewnętrzną niechęć do poznawania innych. No bo popatrz na to tak. Jeżeli ktoś uważa, że nikogo sobie nie znajdzie, no to po co w ogóle miałby próbować? Albo jeżeli ktoś twierdzi, że wszystkie baby czy wszyscy faceci oszukują, no to jaki sens jest w ogóle z kimś się wiązać? Albo jeżeli ktoś jest przekonany, że w miłości przede wszystkim liczy się to, żeby mieć szczęście, no to po co się starać, skoro i tak nie ma się na to wpływu? No i efektem tego wszystkiego jest między innymi Bierność albo sabotowanie w jakiś sposób swoich działań, a w wielu sytuacjach nawet kompletna rezygnacja ze swojego życia uczuciowego. Co ciekawe, u ogromnej ilości osób ta wewnętrzna niechęć jest kompletnie nieuświadomiona. Przez co z jednej strony te osoby deklarują, że tak, że chcą się zakochać, chcą kogoś poznać i chcą być w związku, ale z drugiej strony jakby ich zachowanie kompletnie temu przeczy. Bo na przykład wiecznie nie mają czasu, żeby gdzieś wyjść. Albo twierdzą, że nie mają gdzie kogoś poznać. Albo zupełnie nie przyjmują zaproszeń, czy to na randki, czy na jakieś spotkania towarzyskie. Albo gdy już gdzieś wyjdą, to nie zwracają uwagi na płeć przeciwną. Albo jak już kogoś poznają, to doszukują się u tych osób samych wad. Dlatego też uważam, że każdy z nas powinien zacząć od zastanowienia się, w jaki w ogóle sposób patrzy na siebie, na płeć przeciwną, no i też na nawiązywanie nowych znajomości. No i też skąd ten sposób myślenia u niego się bierze. Niestety, ale bardzo łatwo jest negatywnie nastawić się do tego wszystkiego, no bo dajmy na to, ktoś nas kiedyś zranił, albo ktoś nas kiedyś oszukał, albo ktoś nas kiedyś wykorzystał. Czy choćby nastawiamy się do tego negatywnie, dlatego że do tej pory raczej mieliśmy małe powodzenie u kobiet czy u mężczyzn, no i przez to tak myślimy negatywnie o tym wszystkim, tak? A to natomiast może mieć swoje konsekwencje, na przykład w postaci posiadania uprzedzeń, w postaci lęku przed zaangażowaniem, czy nawet złości skierowanej no, w stronę płci przeciwnej. Ale popatrz na to tak. Czy to, że ktoś kiedyś cię zdradził, musi oznaczać, że każdy kolejny partner też tak zrobi? Może to był tylko taki jednostkowy przypadek i tak naprawdę już nigdy więcej to się nie wydarzy. Albo może jesteś w stanie w jakiś sposób zadbać o to, aby zminimalizować to ryzyko zdrady. Dalej. Czy to, że ktoś kiedyś cię wykorzystał, oznacza, że każda kolejna osoba tylko będzie czekać, aby również cię wykorzystać? No a może to wcale nie jest tak, że ktoś cię wykorzystał, lecz bardziej to ty dałeś lub dałaś się wykorzystać, no i wbrew pozorom masz na to spory wpływ. Kolejna sprawa. Czy to, że do tej pory miałeś lub miałaś małe powodzenie w relacjach, oznacza, że no tak już musi być zawsze? A co jeśli dotychczas pewne rzeczy po prostu robiłeś źle? No i jesteś w stanie je poprawić, dzięki czemu no, inni zaczną się tobą interesować. Na relacje damsko-męskie możemy patrzeć na wiele różnych sposobów i warto jest pamiętać o tym, że nasze nastawienie ma ogromny wpływ na to, jak nam w tym kontekście idzie. Dopóki w swojej głowie nie otworzysz się na nowe znajomości, dopóty poznawanie innych będzie dla Ciebie prawdopodobnie bardzo ciężkie. Druga wskazówka: zadbaj o to, jak się prezentujesz. Gdybym startował teraz kompletnie od zera i chciał szybko poprawić swoje życie uczuciowe, No to jedną z rzeczy, od których bym zaczął, byłoby zadbanie o swój własny wizerunek. Zacząłbym właśnie od tego, bo wygląd zewnętrzny jest pierwszą rzeczą, na którą płeć przeciwna w ogóle zwraca uwagę. I to w dużej mierze właśnie od naszego wyglądu zależy, czy ktoś będzie chciał nas bliżej poznać, no czy też nie. Pamiętaj, że możesz być najciekawszą, najzabawniejszą i najmądrzejszą osobą na świecie, ale jeśli masz tłuste włosy, jesteś zarośnięty, masz trądzik, chodzisz w jakichś starych, spranych, za małych albo za dużych ciuchach, no to dla wielu będziesz odpychający i nawet nie dostaniesz szansy na zaprezentowanie tej swojej świetnej osobowości. Każdy z nas chce mieć atrakcyjnego partnera, no i nie ma w tym absolutnie nic złego. No, tacy po prostu jesteśmy i tak funkcjonuje świat. Oczywiście atrakcyjność to nie tylko wygląd zewnętrzny, ale wygląd jest jedną z głównych składowych, no i po prostu warto jest o niego zadbać. Tym bardziej, że poprawienie swojej prezencji to jest obecnie najprostszy, najszybszy i chyba najtańszy sposób na to, aby wręcz za pstryknięciem palcami zdobyć większe powodzenie u płci przeciwnej. I wcale nie chodzi tu o to, że trzeba być super świetnie zbudowanym czy nosić ciuchy za tysiące złotych. W zdecydowanej większości przypadków wystarczy pójść do dobrego fryzjera, pójść do kosmetyczki, czy może kupić na wyprzedaży jakieś modne ciuchy i już wygląda się dziesięć razy lepiej. I co ważne, można to wszystko ogarnąć w ciągu zaledwie jednego dnia. W dzisiejszych czasach zadbanie o swój wizerunek naprawdę nie jest niczym trudnym i uważam, że jest w zasięgu absolutnie każdej osoby. Tak więc zastanów się, co jest w tobie takiego, co mógłbyś lub mogłabyś w swojej prezencji ulepszyć. Może dawno nie zmieniałeś swojej fryzury, no i przyda ci się jakieś cięcie. Może chodzisz w starych t-shirtach i warto byłoby sobie kupić kilka koszul, no aby troszeczkę zmienić swój styl. Może jesteś strasznie blady i prezentowałbyś się znacznie lepiej, gdybyś poszedł ze dwa razy na solarium. A może twoja skóra nie jest w najlepszej kondycji i powinieneś kupić sobie jakieś lepsze kosmetyki albo pójść do jakiegoś dobrego dermatologa. A może masz spory brzuszek, no i mógłbyś go w kilka tygodni trochę zrzucić. Jeżeli dotychczas przykładałeś lub przykładałaś dość małą wagę do swojego wyglądu, to sugeruję Ci zacząć wkładać w niego troszeczkę więcej wysiłku, bo dzięki temu w relacjach będzie Ci zdecydowanie łatwiej, no bo większej ilości osób po prostu zaczniesz się podobać. Oczywiście w swojej prezencji możesz też niczego nie zmieniać, no i przy okazji na przykład racjonalizować sobie swoje własne lenistwo lub swoją własną ignorancję różnymi hasłami typu jak ktoś mnie nie chce takim, jakim jestem, to jego strata. Jasne, możesz się tak oszukiwać, ale pamiętaj, że jest to robienie tylko i wyłącznie sobie samemu pod górkę. Po trzecie, częściej przebywaj wśród ludzi.
Kolejną zasadą, której powinieneś przestrzegać, jest coś, co nazywam zwiększeniem ekspozycji. W prostych słowach chodzi o to, aby stać się widocznym dla interesujących Cię osób. Bowiem Twoje szanse na nawiązanie z kimś kontaktu rosną wprost proporcjonalnie do tego, jak często przebywasz wśród innych ludzi. Jeżeli w tym momencie Twoje życie wygląda tak, że na przykład wstajesz rano, idziesz do pracy, wracasz do domu późnym popołudniem i do końca dnia już siedzisz w tym domu, spędzając czas na, nie wiem, przeglądaniu internetu czy oglądaniu Netflixa, no to zastanów się, gdzie właściwie miałbyś kogoś poznać. To jest oczywiste, że nie będziesz zawierał nowych znajomości, jeśli siedzisz zamknięty w piwnicy. Tak więc, jeśli chcesz znaleźć drugą połówkę, to musisz zacząć pojawiać się w miejscach, w których będą odpowiednie dla ciebie osoby. Na przykład możesz wychodzić do klubów, możesz wychodzić na domówki, możesz zapisać się na kurs tańca, możesz chodzić na jakieś zajęcia zorganizowane typu crossfit czy yoga, e, możesz jeździć na festiwale albo koncerty, możesz założyć e, konta w aplikacjach randkowych, możesz jeździć na szkolenia jakieś biznesowe albo marketingowe. No, możesz robić dziesiątki przeróżnych rzeczy, dzięki którym znacząco wzrośnie ta Twoja ekspozycja, czyli z coraz większą ilością osób będziesz mieć kontakt. I czasami wystarczy nawet wychodzić raz w tygodniu do klubu, aby za każdym razem kogoś tam poznać. Bowiem dajmy na to, że w takim klubie siądziesz sobie przy barze, tak? I będziesz tam siedzieć całą noc. No to obok ciebie przez całą noc non-stop będą stawać jakieś osoby, które będą chciały przy tym barze coś zamówić. I część z tych osób się do ciebie uśmiechnie i zaczniecie ze sobą rozmawiać. Część się o coś ciebie zapyta i to popłynie dalej, a część cię, dajmy na to nawet, nie wiem, szturchnie, przeprosi i od tego przejdziecie do dalszej konwersacji. Generalnie pamiętaj, że im częściej wychodzisz, im więcej miejsc odwiedzasz, im bardziej się socjalizujesz z innymi, tym korzystniejsze sobie tworzysz warunki do tego, żeby wreszcie gdzieś trafić na swoją drugą połówkę. Dlatego powinieneś lub powinnaś celowo bywać w miejscach, które jakby sprzyjają nawiązywaniu nowych znajomości. I jeżeli do tej pory tego nie robiłeś, to obowiązkowo musisz zacząć to robić. No i niestety, ale jest to coś, czego absolutnie się nie przeskoczy. Czwarta wskazówka: stań się przystępną osobą. I to jest troszkę zabawne, bo możesz się znaleźć w idealnych okolicznościach do poznawania innych i jednocześnie nikogo tam nie poznać. No bo możesz być na przykład na domówce u swojego najlepszego przyjaciela, będąc przy tym otoczonym osobami, które są otwarte, miłe i nie wiem, uśmiechnięte, ale pomimo tego z nikim nawet nie zamienić słowa, bo całą imprezę przesiedziałeś na telefonie i gapiąc się w ten mały ekranik. Dlatego jeżeli już gdzieś idziesz i zależy Ci na nowych znajomościach, to pamiętaj, że musisz być osobą, z którą względnie łatwo jest nawiązać kontakt. I wróćmy do wspomnianej przed chwilą domówki. Załóżmy, że wchodzisz na taką imprezę i nikogo nie znasz. No i chciałbyś do kogoś zagadać. I teraz pomyśl, czy z większym prawdopodobieństwem Odezwiesz się do gościa, który patrzy się w Twoim kierunku, uśmiecha się do Ciebie i wygląda bardzo przyjaźnie? Czy może do gościa, który siedzi sobie gdzieś sam z boku, pisze coś cały czas na telefonie, no i wygląda na takiego niezainteresowanego towarzystwem? Odpowiedź na to pytanie jest oczywista. Osoby, które wydają nam się niedostępne, niemiłe czy nieobecne, są dla nas odpychające, no i nie chcemy z nimi rozpoczynać znajomości. Tak więc, jeśli w sytuacji takiej czysto socjalnej przeważnie stoisz albo siedzisz gdzieś na uboczu, do tego z nikim nie nawiązujesz kontaktu wzrokowego i masz poważną minę, to pamiętaj, że możesz być przez innych odebrany dość negatywnie. I nie jestem w stanie policzyć, ile razy usłyszałem od swoich klientów i klientek o takim problemie pod tytułem chodzę do różnych miejsc, ale no nie mogę tam nikogo poznać. Po czym jak zaczęliśmy rozmawiać, to okazywało się, że ktoś na przykład wchodzi do klubu, zamawia drinka, siada z tym drinkiem w jakimś ciemnym kącie, kompletnie z dala od wszystkich, no i dziwi się, że nie nawiązuje nowych znajomości. No niestety, ale robiąc to w ten sposób, na pewno nie przyniesie to większych rezultatów. Tak więc to, co powinieneś zrobić, to zadbać o bycie przystępną osobą. I takimi najważniejszymi rzeczami z tym związanymi to na pewno jest bycie blisko innych, czyli bycie w centrum wydarzeń, bycie miłym dla innych, uśmiechanie się też do innych, nawiązywanie przy tym kontaktu wzrokowego, czy też taka otwarta, przyjazna mowa ciała. Więc pamiętaj o tych kwestiach, ponieważ one są kluczowe, żeby nawiązywać tutaj nowe znajomości. Piąta i ostatnia porada, nawiązuj kontakt. Ok, masz dobre nastawienie, nieźle wyglądasz, chodzisz do miejsc, gdzie są inni ludzie i sprawiasz wrażenie osoby przystępnej. No i to już jest naprawdę dużo. Ale żadna z tych rzeczy nie daje Ci gwarancji co do tego, że poznasz kogoś, kto Cię interesuje. Dlaczego? Bo nawet jeżeli dwie osoby podobają się sobie, no to jeśli któraś ze stron nie rozpocznie znajomości, no to kompletnie nic z tego nie będzie. Oczywiście są pewne szanse na to, że ktoś, kto wpadł Ci w oko, zagada do Ciebie pierwszy, no ale uważam, że raczej nie powinieneś na to liczyć, ponieważ jest zbyt wiele rzeczy, które mogą w tym przeszkodzić, żeby ta osoba do Ciebie zagadała. Chociażby to, że interesująca Cię osoba może albo Cię w tłumie nie zobaczyć, albo może Cię zobaczyć, ale po chwili wyjść ze swoimi znajomymi z miejsca, w którym, w którym jesteście, albo może stwierdzić z jakiegoś powodu, że nie jesteś zainteresowany czy zainteresowana, albo może sobie, nie wiem, wmówić, że jesteś zajęty albo zajęta, albo może bać się tego, że stoisz w grupce innych osób. No, może mieć tak naprawdę dziesiątki różnych wymówek. I pamiętajmy też o tym, że zdecydowana większość ludzi no, nie potrafi swobodnie nawiązywać nowych znajomości i zagadanie do kogoś obcego większości ludzi sprawia niestety problem. Tak więc nawet jeżeli komuś bardzo się spodobasz, to prawdopodobieństwo tego, że ta osoba do ciebie podejdzie i że rozpocznie z tobą konwersację, jest względnie dość małe. W związku z tym to Ty powinieneś wziąć odpowiedzialność za inicjowanie nowych kontaktów i to Ty powinieneś zagadywać do osób, które Ci się podobają, nawet jeżeli jesteś kobietą. I jasne, być może obecnie nie jesteś w tym najlepszy czy najlepsza. Być może nawet myśląc o tym, że miałbyś kogoś nieznajomego zaczepić, no to odczuwasz duży lęk i pewnego rodzaju dyskomfort. Ale ja Ci wcale nie każę podchodzić bezpośrednio do kogoś, nie wiem, na ulicy i mówić do niego: hej, spodobałeś mi się i chciałbym Cię poznać. Bo owszem, możesz tak robić, ale jeżeli nie masz jeszcze zbyt dużej pewności siebie w relacjach, no to takie zachowanie raczej będzie najgorszym z możliwych. A jeżeli jesteś kobietą, no to już w ogóle nie powinnaś tak robić, ponieważ mężczyźni odbiorą to dość negatywnie. W takim razie, w jaki sposób dobrze jest inicjować kontakt z innymi? Na moim kanale na pewno jeszcze będziemy o tym mówić, ale takie dwa sposoby w mojej ocenie najprostsze na początek to zagadywanie pod pretekstem i zagadywanie w sposób kontekstowy. Jedno i drugie jest świetnym sposobem praktycznie w każdym miejscu i w każdej okoliczności, a co więcej, mogą z niego skorzystać zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Zagadywanie pod pretekstem to jest nic innego jak rozpoczynanie rozmowy, zadając jakieś pytanie, czy też prosząc o pomoc w jakiejś kwestii. I dajmy na to w klubie możesz zapytać się drugiej osoby o to, jakiego drinka pije, albo gdzie tu jest szatnia, albo czy ma poczęstować papierosem. Na ulicy możesz zapytać o drogę, o jakąś dobrą restaurację w pobliżu, albo o miejsce, które rzekomo szukasz. A nie wiem, na konferencji, na której byś był, no możesz zapytać o to, do której ta konferencja będzie trwać, albo jak długa będzie przerwa, albo czy po konferencji będzie jakaś integracja. Generalnie wszędzie da się zapytać o coś, co jest związane z danym miejscem i co może być pretekstem do dalszej waszej konwersacji. Natomiast zagadywanie w sposób kontekstowy to jest wypowiadanie pewnych komentarzy do drugiej osoby, które jakby pasują do sytuacji, w jakiej się znajdujecie. I na przykład w klubie przy barze możesz rzucić: Boże, strasznie to jest dzisiaj tłoczno. A na przystanku autobusowym możesz powiedzieć: no, jak zwykle wszystkie tramwaje się spóźniają. A w sklepie możesz skomentować: o, to jest moje drugie w kolejności ulubione wino. Bardzo dobry wybór. Ale teraz co ważne, obydwie metody są o tyle fajne, że są bardzo mało inwazyjne zarówno dla ciebie, jak i dla drugiej strony. Bo jeśli ktoś z jakichś powodów nie będzie chciał kontynuować z tobą konwersacji, bo na przykład nie będzie zainteresowany, albo nie wiem, będzie się spieszył, albo będzie zbyt onieśmielony, to zwyczajnie odpowie ci na twoje pytanie albo na twój komentarz, no i odwróci się od ciebie, odejdzie albo zacznie gadać, nie wiem, ze znajomymi, jeżeli to jest sytuacja klubowa. Ale co ważne, ty raczej nie odczujesz tego jak odrzucenie, bo nie wychodzisz z żadnymi większymi intencjami do tej osoby, tak? Nie mówisz nikomu, że chcesz go poznać, nie oczekujesz niczego więcej. No jakby w pewien sposób jedynie sprawdzasz, czy są szanse na to, abyście nawiązali ze sobą znajomość. Jeżeli zaczniesz częściej inicjować kontakt z obcymi osobami, To bardzo szybko się przekonasz, że co druga czy co trzecia osoba, którą zaczepiasz, chętnie będzie z Tobą rozmawiać. I tak naprawdę jedynie od Ciebie zależy, jak wiele nowych osób poznajesz. Bo im częściej podejmujesz próbę, tym więcej nawiązujesz nowych znajomości. Mam nadzieję, że moje wskazówki przynajmniej choć trochę Ci pomogą i że już niedługo znajdziesz swoją drugą połówkę. Trzymam za Ciebie kciuki. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Jeżeli Ci się spodobało, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę. A jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to kliknij na przycisk subskrybuj, aby nic Cię nie ominęło. Pamiętaj również, aby sprawdzić inne nagrania dotyczące relacji damsko-męskich, które znajdziesz na moim kanale. Dzięki Ci bardzo za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie.